Jeżdżę po Europie, po różnych kursach i konferencjach. Nie dalej tydzień temu byłem na dużym kongresie i konferencji we Frankfurcie, gdzie wydawało się, że Niemcy pokazują coś nowego, a tu przyjechałem na Warmię i Mazury i zobaczyłem rzeczy, których w Europie jeszcze nie wszyscy znają.
Jest taka ikonka aktualnie. I tutaj, jeśli klikniecie w konferencja trenerska WMZPN, pokaże Wam się na górze ekranik, a na dole miejsce do wpisywania notatek. I ta aplikacja będzie działała w ten sposób, że to, co się pojawi tutaj na tym ekranie, pojawi się u Was w telefonie.
Wydaje mi się, że mogę wam powiedzieć, dlaczego niektórzy trenerzy są tam, gdzie są. Mam na myśli tych trenerów na tym wyższym poziomie i wydaje mi się, że to nie jest przypadek. Są to ludzie, którzy są przede wszystkim otwarci na wiedzę i mają otwarte głowy.
To, co dzisiaj Państwo otrzymacie, to jest jakby początek tego, co Państwo możecie robić z tym dalej. Tak? To jest jakby preludium do Państwa dalszej pracy, jeżeli będziecie Państwo to chcieli wykorzystać we własnej praktyce.
Głównym motywem obecnej konferencji organizowanej przez nasz związek jest oczywiście rozwój, jest samodoskonalenie się, zdobywanie wiedzy, pochłanianie wiedzy, poszerzanie horyzontów, złapanie inspiracji, która pomoże wszystkim trenerom wprowadzić to w swój model pracy. Staramy się, aby te nasze konferencje cały czas szły do przodu. Staramy się wyszukać tych trenerów, którzy mają coś do przekazania, którzy nas zainspirują do naszej pracy. Ja pracuję w związku 10 lat i naprawdę idzie to w bardzo dobrym kierunku. Marketingowo wygląda to bardzo dobrze. Tak jak mówię, sama aplikacja już powoduje to, że na pewno jest to duży, duży plus dla konferencji, dla trenerów. Cofając się jeszcze kilka lat temu, no to bym powiedział, zrobiliśmy milowy krok, bo uważam, że to jest ważne. Trenera trzeba zachęcać nie tylko merytoryką, ale również całym innym opakowaniem konferencji.
Ostrzegam szczególnie tych, co dziś są pierwszy raz. U mnie się
Zauważam to, że nie do końca wiemy, co jest naszą mocną stroną w Polsce i co tak naprawdę powinniśmy wykorzystywać. Kręcimy się wokół różnych filozofii z różnych krajów. Jest to Hiszpania, jest to Portugalia, jest to Anglia, za chwilę Chorwacja, bo pojedziemy, nie wiem, zobaczyć coś w Dinamie Zagrzeb. A tak naprawdę nie mamy takiego naszego głównego pomysłu i nurtu, takiej podstawy, na której powinniśmy dalej wychodzić i szukać innych rzeczy.
Nie ma złotego środka na to, żeby osiągnąć sukces w piłce nożnej i dzięki takim konferencjom, dzięki doszkalaniu się, uczestnictwu w warsztatach możemy poznawać tajniki, czynniki, które wpływają na rozwój trenerski, na rozwój zawodników i na pewno siedząc tylko w domu przed książkami nie zdobędziemy tyle takich tajników prosto od trenerów, którzy funkcjonują na co dzień, działają w swoich klubach. Na pewno zdobędziemy ich więcej niż w książkach. Jeżeli chodzi o samą aplikację, uważam za fenomenalny pomysł i wielkie brawa dla tego, kto tą aplikację wprowadził i również brawa dla tych, którzy tą aplikację potrafili wykorzystać w taki sposób, bo często właśnie traci się czas podczas konferencji na to, żeby notować, a nie słuchać, a tutaj można jednocześnie słuchać i te slajdy cały czas mieć tak naprawdę przy sobie. Bardzo fajny pomysł i na pewno duże urozmaicenie i dodatkowy plus dla organizatorów i dla całej konferencji.
Dzisiejsza nasza prezentacja teoretyczna dotyczyła systemu szkolenia Polonii Warszawa. Pokazaliśmy, jak działa nasza akademia. W drugiej części mój tata starał się pokazać to, w jaki sposób naucza systemu 1-3-5-2 i jakiego zespoły w tym systemie funkcjonują. Ja uzupełniłem ten wykład o zagadnienie motoryczne. W części praktycznej pokazywaliśmy środki treningowe potrzebne do nauki gry w tym systemie, plus myślę, że pokazaliśmy fajny coaching, który też pomaga w utrzymaniu intensywności treningowej.
Zależało nam też na tym, żeby pokazać, że kluczem do tego, żeby zespół zrobił postęp, jest sposób prowadzenia zajęć, ich organizacja i intensywność. Słowo klucz: intensywność. Intensywność zajęć pozwoli nam na to, że zespół będzie progresował, że zawodnicy będą robili postęp.
W marszu, w biegu, w wykroku i tak dalej.
Widząc tutaj taką oprawę, widząc takie zainteresowanie tą konferencją, plus ten fajny, fajny patent z tą aplikacją, z którą też nie wiedziałem, codziennie się człowiek czegoś uczy. A oprócz tego ten projekt Master Coach, też fantastyczna inicjatywa, także kolejny mój przyjazd na Warmię i Mazury i kolejne pozytywne zaskoczenie, cieszę się bardzo. Moja prelekcja przygotowana dla trenerów dotyczyła organizacji pracy szkoleniowej w klubie amatorskim. Wiem, że na Warmii i Mazurach jest bardzo dużo klubów z takiej podstawy piramidy szkolenia, czyli klubów A, B klasy, ligi okręgowej, gdzie są szkoleniowcy, którzy borykają się z różnymi problemami i moim celem było pokazać im, w jaki sposób, w atrakcyjny sposób, taki jaki widzą to zawodnicy, czy też działacze, zorganizować sobie działalność swoją sportową, szkoleniową, jakie są modele organizacji w Portugalii, w Niemczech, a także własna propozycja polska, w jaki sposób można pracować w piłce amatorskiej.
Dziękujemy, że taki jesteś aktywny, że zadajesz pytania. To się ceni.
Im jestem starszy, bardziej doświadczony, widzę, że trzymam się pewnych sprawdzonych metod, pewnych rzeczy powtarzalnych.
Kliknąłem na samą górę.
Jestem bardzo miło zaskoczony, bo można powiedzieć, że konferencja jest bardzo profesjonalnie zorganizowana. Wszystkie multimedia, czy hala, czy warunki, czy rzeczy, które tutaj są udostępnione, są na najwyższym poziomie. Także tylko sobie życzyć, żeby w przyszłości gdzieś tak też było. I myślę, że słuchacze, czyli trenerzy, którzy tutaj przyjechali, na pewno będą też zadowoleni i dużo skorzystają z tej dzisiejszej konferencji.